Szanowni mieszkańcy, gdy w poranek Wielkiej Nocy rozlegnie się głos rezurekcyjnych dzwonów oznajmiających zwycięstwo życia nad śmiercią, życzę, aby wszyscy mieszkańcy naszego miasta i gminy mogli radować się pokojem i zgodą, mieć żywą nadzieję na zwycięstwo prawdy i codziennie doświadczać sensu życia i działania opromienionego tajemnicą zmartwychwstania. W imieniu własnym, pracowników Urzędu Miejskiego w Knyszynie oraz radnych Rady Miejskiej z okazji Świąt Wielkanocnych życzę Państwu zdrowych, spokojnych świąt, pełnych nadziei i miłości. Niech ten czas przepełnia wiosenny nastrój i radość przebywania z bliskimi, a dni upływają w atmosferze codziennego ciepła, przy świątecznym stole, przynosząc wytchnienie i spokój. Życzę również wszelkiej pomyślności w realizacji Państwa planów i zamierzeń, tak pięknie wzbogacających każdego dnia życie nas wszystkich, mieszkańców miasta i gminy Knyszyn. Wesołego Alleluja!